Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Secondhand Challenge P G R Śliwno. I mamy już maj, a w maju, no to ciepło się już robi i mamy tam jakieś zadania, prawda? Myślę. Co nie ma nic. Dobra, co my tu mamy? O, jaki traktor jaki wypasiony. Ja nie wiem, chyba ja mam dwa duże, więc nie wiem, czy tam trzeba będzie, też sześćset konny jest. A te, które mam, to ile one ma, tam mają? Te duże, które posiadam. Large. pięćset siedemnaście maksymalnie. O, to może go wezmę. sześćset konny. Co my, co by nie? Co by nie? trzydzieści trzy tysiące? Eee. O, nic nie kosztuje za zwiększenie mocy. Dobra, biorę go, a jak? Niech będzie. Tu z obciążeniem. O, to już kosztuje, widzę. E, monitorów to ja nie potrzebuję. O, i, i, i Saria może być. To niech będzie. Tu co możemy? O, niech będzie czarny. pięćdziesiąt, sześćset konny. Gincior. Dobra. Myślę, że na razie ok. To by można było tylko jeszcze wziąć, e, szkryfnąć ten czas tutaj. Na sześćdziesiąt damy. Zobaczymy, może coś się szybko pojawi. Tutaj co mamy? Puste to. Aha, ja przyczepę przywiozłem. Miałem ją gdzieś schować do jakiegoś zakamarku. A że było już ciemno, to tutaj stanąłem. Dobra, tutaj się zmieści, powinna być. Fajnie by była jakaś robota wpadła, bo można było coś porobić. Kole chałupy. O, dobra, niech jest. A ja jeszcze tylko właśnie jak zwierzęta się mają. Bo to też jest ważne, żeby to pilnować. Kury, no jakoś tam dają radę. Krowy tu jeszcze mają. Świnki jeszcze mają. I owce mają. W sumie też można by było coś pomyśleć w tej kwestii. Wózek.
Czy ja wiem? Czy mi potrzebny jest wózek? Chyba żeby tam na miejscu był wózek. Więc coś załadować ewentualnie, podnieść. Bo tutaj raczej niech będzie na sklepie. Na razie kasa jest. A będzie troszeczkę więcej, bo a, może jakieś kontrakty wpadną. Zresztą to i tak się już tak dobrze rozwija, że nie powinno być problemu z takimi, z tymi pieniędzmi teraz. No ja myślę, że co? E, to trzeba było podjechać i tutaj paszę dla świnek. Może by się udało przewieźć już wszystko. Jak się da, to tyle tutaj załadujemy. Później jeszcze do kurek skoczymy. Kurki nakarmimy i zobaczymy, co tam przyniesie resztę dnia. Tu jeszcze jest. Tu jeszcze jest. I tu. Dobra. Tu się nic nie zmieniło. Tu się też nic nie zmieniło. No ja tam raczej żadne, ze strawą raczej nic nie będę robił, bo nie mam sprzętu, żeby się w to bawić. Jeszcze tylko zobaczę, jak wyglądają te pola, te łąki, które posiadam. Teraz tu sprawdzimy sobie właśnie na tym, jak to wszystko wygląda. No to jest, no wygląda ok. I troszkę, no to by trzeba było jeszcze, jeszcze sobie to nawieść. Co te świnki mają do pełna już? A no, jest do pełna. No to sobie teraz tutaj, a to trudno. Nic nie zrobię. No kury na razie nie wiem. Myślałem kury też coś pokombinować z kurami, ale nie wiem, czy coś poda. Może jutro by je nakarmić, poczekać jeszcze. Dobra, najwyżej. Może uda się z tej przyczepy trochę ziaren sypać tam. Niewiel-, nie, nie, nie dużo wejdzie. Dobra, zobaczymy, czy to się da sypać. I tak to całe nie wyjdzie. Tutaj wszystko na razie gra i huczy.
Nie wiem, z której strony jest włączony ten syp. Mam nadzieję, że to będzie z prawej strony. Nie, nie jest to z prawej strony niestety. To musimy nawrócić. Pewnie jest z lewej strony. Jeśli tu objedziemy tą brzuskę, to będzie dobrze. No, jeszcze troszkę. Jest, udało się. Jest i syp. Kury będą mieć jedzonko. Jest ok. Dobra, to to mamy pozałatwiane. Zaraz tam popatrzę, czy coś doszło ciekawego. No fajnie by było, jakby już była jakaś ta robota. Cyk. To już mamy ogarnięte. Tutaj nic. Tego... No, no ta kosiarka jest fajna, ta z tego John Deere'a, ale już ją posiadam, więc to mi na razie nie będzie potrzebne. A jeśli chodzi o kontrakty, no to dalej nic nie ma. Nic. Żeby trzeba było przewinąć znowu na kolejny dzień? Chyba tak zrobię, no bo co? Nie ma co czekać. Przeskoczymy na kolejny dzień, zobaczymy tam co będzie. Bo i tak tu na razie nic nie ma co pozbierać. Wszystko nakarmione, chyba żeby opryskiwać znowu, co? Zerknę tam, jak sprawa wygląda z tym opryskiwaczem. Można było, aha, bo to było strasznie czerwone te łąki, można by było to trochę nadrobić to. No trochę tam tego jest, to może wystarczy. Najpierw zrobimy tą większą, później mniejszą. Jeszcze tylko zerknę, czy nie, czy nie mam tu płynu jeszcze. Tego nie, nie ma tu nic. No zobaczymy, ile się da, uda się tu zrobić tego tym razem. No, długo to nie będzie trwało, żeby to nawieść. Gorzej jak braknie, to trzeba będzie jechać po płyn do sklepu.
Ok. I jedziemy z koksem. Robi to jakąś różnicę? Niestety. Tu nie robi żadnej różnicy. Trzeba będzie zobaczyć na drugą łąkę. No i jedyne, co mi jeszcze do głowy przychodzi, no nic więcej nie mogę zrobić, bo myślałem, że mógłbym użyć gnojówki od krów, bo na pewno już tam tego jest trochę, ale nie mam przecież możliwości, bo no, cysternę mam na gnojówę, ale nie mam, żeby ją rozlać na polu, no. Więc dupa. Niestety. Plan się nie powiódł. Nie wypali to. Dobra, tutaj będzie trochę ciasnawo, żeby się rozłożyć. No to teraz tak, tu już widzę, trawa trochę urosła. Już coś się dzieje. Ups, te ramienia tutaj będą dużo miejsca zajmować. O, coś pykło. Uuu. A my mamy coś z tych harwestrów? O, zobaczymy. Mam. Mam John Deere'a. To wystarczy mi. To nie potrzebuję w takim układzie. Eee. No pop. Jejku, ty to jesteś. Jak zacząć, to trzeba zacząć ładnie. Dobra. Działa? Tu już psika. Tak? Zmienia to coś? Ale napsikało. Ła, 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 ła. Niestety. To też nie działa. Nie wiem, czy to jutro trzeba będzie, czy, czy jednak trzeba będzie użyć tego o, naturalnego nawozu, czy co, bo nie wiem już sam. Tu nic nie doszło. Dobra. No nie jest, no trzeba to teraz przeskoczyć na kolejny dzień, bo dzisiaj już nic nie narobię. Myślałem, że chociaż tym, o, zajmę się tym opryskiwaniem, ale to też nie działa. Wapna też nie mamy jak rozsiać. Ej! Żeś kurczę.
Nie wiem, czy krów nie dokupić. Kasy jest dość. Krów i owiec. Czy ja wiem? Czy to takie pilne? Dobra. Idziemy zrobić skok w przyszłość. W sumie tak już jest dziewiętnasta. Jest długi czas, można było to wykorzystać, ale nie ma żadnej roboty, jak na złość. Niestety. Mówię długi czas, chodzi mi, że jasno jest długo. Super. Bańka pękła, mam milion. Pierwszy milion, drugi dzień. <laughs> Tych kosiarek to tu jest masakra. O, <laughs> nieźle. Czy ja to będę potrzebował? W sumie można było wziąć. Pasowało to z tym. Fajnie było zgrane, ale czy ja to potrzebuję? To wezmę, kupię, bo to i tak będę mógł do tego dopiąć. I teraz tu dalej z tej roboty nie ma nic. Dobra. A przydałoby się coś, co nie coś poprzywozić. A ja się zastanawiam, gdzie ja dałem. Chyba tutaj zostawiłem ten harvester. Bo on chyba, bo ja nim jechałem z tym. Nie, to nie, tu go nie ma. Tu jest? Jest, dobra. Z przyczepą, no właśnie. Także przyczepę sobie odep-, odepniemy. To sobie tutaj też zrzucimy. Jeszcze zerknę wam na te zwierzęta, jak wyglądają, żeby nie było jakiegoś przypału. Tutaj jest na full. Krów, krówki mają też w porządku. O, jak zwykle kury. I owce mają w porządku, dobra. Jadę po ten header. Do tego przywiozę sobie. O, tu jest ta właśnie przyczepa, o której mówiłem, ale brakuje tego zaczepu z tyłu. Przyczepa dobra, można byłoby ją nawet zatankować w sumie. Ja nie wiem, ile tam tego, e, tej gnojowy się już nazbierało w tym. Sądzę, z trzydziestu kurów to tam dużo może nie będzie. E, tu jak trawa urosła. Już za niedługo będzie do ścięcia znowu.
Dobra. Będziemy na sklep. No, weźmiemy to. Tam traktor będzie czekał. No i dalej co? E, buraków nie porobię, bo tam maszyna stoi, ale nie ma headera do maszyny. To też e, mam nadzieję, że do tego czasu jeszcze się pojawi. Można by było wtedy wykorzystać na ziemniaki. Nie na ziemniaki, na buraki. No dobrze, na buraki, na ziemniaki mam maszynę. Maszyna jest kompletna z headerem. A na buraki trzeba header osobno kupować. Niestety. Uroki. No i co my tu mamy? Stoją dwie maszyny. Jedną z nich biorę. Więcej, to jeszcze ten wózek jest. No i ta łyżka nie, nieszczęsna, no. To mamy, gdybyśmy chcieli sobie zrobić jakąś kiszonkę czy coś, to by moż-, to można gdzieś przeparkować. W sumie tutaj. Elektryk. Elektryk. Dobra, później jeszcze ten traktor. W sumie traktor może tu poczekać, bo może coś się akurat natrafi, to można było wtedy po niego tutaj podpiąć do niego i wtedy przyjechać z czymś, żeby na pusto przypału nie robił. O, coś pykło? Ale to znikło tylko, dobra. Chyba żeby jakaś robota wpadła? Nie ma nic dalej. O, jak na złość. No, mamy drugi maj, to jeszcze, jeszcze trochę. Tam było dużo opryskiwania, także to już się porobiło. No teraz to najbliższe dni to będą te, e, już raczej żniwa za niedługo, gdzieś tam w niektórych miejscach. Nie wszystko naraz. Ale fajnie by było, żeby już się coś pokazało, że można było coś robić, no. O! Tu paleta jest. A, do Żyda mam tę paletę. A, okej. Dobra, tu sobie header ten zostawimy również. O, coś pykło.
Co tu się pojawiło? Tu jest jakaś przyczepa znowu. Do ziemniorów. Potrzebna mi? Nie wiem. sześćdziesiąt pięć. Miejsca jest, można ją wziąć. Niech będzie. Ile ma? dwadzieścia cztery. Czy taką, takie jeszcze nie miałem, można by się pobawić. No i dobra, bo tam traktor jest, to można by było go zaprzęgnąć, niech, go tu, niech tutaj przywiezie i już. Dobra, ty za niedługo pójdziesz w tamę znowu. Że tu sobie zostaniesz. Ok. Nie tutaj. Dobra. A, nie ma trzy, nie ma trzypunktowego? Ciekawe, będę musiał to sprawdzić. Bo sześćset koni ma, ale tu wychodzi, że może być trochę kiepsko, jak nie ma trzypunktowego zaczepu. Ale maszynka fajna. Wężyk. Nie jest to jakiś nowy model, ale ciekawie sobie to wygląda, powiem wam. W tym czarnym kolorze nawet niczego sobie. Niby sześćset koni. No zobaczymy. Że to widzę, flota już taka dość konkretna jest zbudowana. Trochę tych traktorów jest. No ale co, no pieniądze są. Sprzęt się pojawił, to już można szaleć, prawda? Były czasy, że nie było pieniędzy i, i nie było też za bardzo, albo nie było też sprzętu do kupowania. No. Teraz już jest. Tam niewiele tych rzeczy jeszcze mi brakuje. Także ten sezon to powinien być nawet dość ciekawy, jeśli chodzi o prace polowe. To już za niedługo będzie już trawa do koszenia. Może nawet jutro, kto wie. Nie będzie. No to przydałoby się też tą paletę gdzieś sprzedać w sumie. A przyczepę damy do wszystkich przyczep, o tam gdzie są. Może uda się jakoś tak w miarę ładnie cofnąć.
Nie jest to jakaś tam duża ta przyczepa, ale może da radę. Zobaczymy, jak to moje zdolności manew-, manewrowe jest. Dobra. Jest ok. Jakaś robótka? Dalej nie ma nic. A co to wszystko belowanie? No. Nie trudno, no. Widać, tu ładnie stoją New Hollandy. O, coś pykło. Teraz to popatrzymy, co to pykło. No fajnie to wygląda. Jak za te pieniądze, taki ciągnik. Maszyna konkretna. Aha, znikło, dobra. Co my tu mamy? A, oliwę. No to z oliwą gdzie? No tylko w jedno miejsce, nie? Ale by trzeba było podpiąć go w szybki ciągnik. Tak to zrobimy. Ten jeździ tylko czterdzieści trzy na godzinę, a mamy Deutz-Fahra, który śmiga ostro. Dobrze. Fajnie to wygląda. John Deere, Claas. Mieszanka. A, a był tur, był tur, który można było podpiąć do John Deere'a z John Deere'a. Było, było. Dobra, ja sobie z tym szybko teraz śmignę. Że to sprzedam. Szkoda, że nie mogę tego na pick-upa wrzucić. To szybciej ruszył śmignąłkiem. No ale nie jest tak źle, to jeszcze tak ten Deutz-Fahr jeszcze fajnie jeździ. sześćdziesiąt trzy na godzinę, nie jest źle. No i już kolejny dzień z głowy, czyli w tym odcinku żeśmy zahaczyli dwa dni tym razem, ze, ze względu na brak pracy. O, aha, dobra. Tu coś? Nic. Ze względu na brak pracy żeśmy to zrobili dwa dni. No i w następnym odcinku zobaczymy, co dalej się tam potoczy. Już tam pałam nadzieję, no najwyżej jak nie, to pewnie trawę będę ciął, będę kosił łąkę.
No bo coś, coś tam trzeba będzie zrobić, a jak, jak już trawa będzie nas, no, na swoim etapie wzrostu, to szybko się ogarnie. Znowu pójdzie na kiszonkę. Nitro też e, ogarniemy, co, jak tam wyglądają sprawy z tą z kiszonką, tam z tą całą produkcją. No, to już mamy załatwione. Gincior. szesnaście tysięcy. No ładna kwota. Nie, nie, nie powiem. Dobra, ja w takim razie z tego miejsca w drodze na, fa-, na gospodarstwo, farmę, to już z wami się pożegnam przy zachodzie słońca, tak bardziej romantycznie. O, jeszcze szybko to zasunę ten czas. Także z, myślę, że z mojej strony to wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek. Gorąco zobaczymy, co przyniesie kolejny dzień, kolejne dni, kolejne chwile na tym gospodarstwie. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam gorąco. Na razie. Cześć.